Okazali się wielkimi bohaterami, a dwóch ich przedstawicieli byli członkami władz naczelnych Gryfa Pomorskiego, czyli Rady Naczelnej. To był Jan Bińczyk i Marian Jankowski. Leśnicy w Polsce w czasie II wojny światowej zapisali się złotymi zgłoskami w dziele walki o niepodległość Polski. Oni zawsze miłowali, byli rozmiłowani w ojczyźnie, w ojczystej przyrodzie i związani z nią emocjonalnie, stawali pierwsi w obronie Polski. Zaraz po napaści Niemiec na Polskę ziemia pomorska dekretem Hitlera z 9 października 1939 roku została włączona do III Rzeszy. Niemcy wkrótce zajęli wiele innych państw europejskich. Nie byli w stanie obsadzić Niemcami wszystkich leśniczówek i dlatego te nieobstawione przez Niemców stały się ostoją i bazą dla partyzantów. Pośród tysięcy pomorskich leśników z tamtych lat niezwykłej próby rodzina Jana Bińczyka ma szczególnie bohaterską przeszłość. Jan Bińczyk, pseudonim Zagłoba, urodzony w 1900 roku, był leśniczym w Młynku, gmina Leśno, koło Brus w powiecie chojnickim. Przed wojną został przeszkolony do działalności partyzanckiej na terenie zamieszkania w ramach tzw. sieci dywersji pozafrontowej na wypadek wybuchu wojny. Wynikiem tego było zaraz po napaści Niemców na Polskę utworzenie przez niego oddziału partyzanckiego Młynki pod swoim dowództwem. W międzyczasie wybudował wspólnie z synami Henrykiem Bińczykiem, pseudonim Aneczka, i Zygmuntem Bińczykiem, pseudonim Longinus, według własnego projektu system bunkrów leśnych i schronów bojowych, magazynów dla zagrożonych aresztowaniem. Jan Bińczyk i jego synowie podjęli współpracę z dowódcą Gryfa porucznikiem Józefem Dambkiem. Utworzyli szereg oddziałów w powiecie chojnickim i leśniczy leśniczówki Młynek został ich komendantem powiatowym. Od tej pory była ścisła współpraca między Bińczykiem a porucznikiem Dambkiem. Po odwołaniu w 1943 roku przez Radę Naczelną komendanta pionu wojskowego Józefa Gierszewskiego, pseudonim Ryś, on był przewidziany do objęcia tej funkcji. W jego leśniczówce odbywały się wielokrotnie zebrania Rady Naczelnej. Wiosną 1943 roku Jan Bińczyk został ostrzeżony przez Dambka o zasadzce, o zdradzie i możliwości wtargnięcia gestapo do leśniczówki. W dniach tych ukrywał się w bunkrze Szadok. 4 marca 1943 roku o 6 rano leśniczówka została otoczona przez Nieumundurowanych, czyli po cywilnemu gestapowców, a umundurowani otoczyli teren wokół leśniczówki. W tym czasie do leśniczówki wszedł leśniczy Jan Bińczyk, który wrócił z ukrycia z bunkra Czadek. Zorientowawszy się, że jest w zasadzce, podjął bohaterską obronę. Przy próbie przebicia się z okrążenia został ciężko ranny w udo. Pomimo tego bito go i torturowano. Aresztowano też jego syna Zygmunta Bińczyka i umieszczono w samochodzie, w którym już znajdowali się inni partyzanci Gryfa, leśnicy Oskar Halama z Lasek i Cyryl Zalewski. Inni gryfowcy, zawiadomieni w ostatniej chwili przez partyzanta Franciszka Peplińskiego, próbowali ich odbić, ale zbyt późno obstawili drogi. Po dwóch dniach pobytu w szpitalu w Chojnicach przewieziono Jana Bińczyka do kazamatów na Biskupią Górkę w Gdańsku. Po kolejnych torturach został zakatowany na śmierć.